Witajcie na kanale
Tom Guide Krakow. Z pozoru ulica Szpitalna, nazwa nieciekawa. Wydaje się, że wszyscy idą tylko ulicą Floriańską. Przed nami pięćset kroków, także zostańcie ze mną, odkryję dla Was pewne ciekawostki na niej. Znowu będą elementy, które Was zaskoczą i już zaraz startujemy. Także przygotowani do startu. trzy, dwa, jeden, lecimy.
Ulica Szpitalna jest to jedna z najstarszych ulic Krakowa. Szlak powstał jeszcze przed lokacją miasta w celu połączenia dwóch klasztorów, kanoników regularnych Ducha Świętego de Saxia oraz Dominikanów. Szlak ten został włączony w obręb ulic krakowskich w wyniku aktu lokacyjnego z tysiąc dwieście pięćdziesiątego siódmego roku. To Bolesław Wstydliwy. Wówczas odcinek łączący Mały Rynek z konwentem dominikańskim Gdy ludność żydowska mogła bez problemu osiedlać się na terenie Krakowa, funkcjonował tu handel antykami. Księgarze, handlarze starocią wystawiali przed swoimi kamienicami swoje stragany, a bardziej wartościowe towary trzymali w kamienicznych sklepach. Znalazły tu także przybytki święte. Swoje miejsce znalazła tu synagoga, o zobaczmy, obecnie wykorzystywana jako cerkiew. Widzimy tu ikonostas parafii prawosławnej, która jest tutaj już od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Wcześniej, już na początku dwudziestego wieku, był tu dom modlitwy Ahawat Raim, czyli żydowska synagoga. W okresie międzywojennym ulica Szpitalna była jedną z bardziej charakterystycznych ulic miasta. Jej specyfiką były liczne antykwariaty, jak wspomniałem, należące głównie do Żydów, a wśród nich do rodzin tak znanych i zasłużonych w dziedzinie księgarstwa i handlu książkami jak Himmelblauowie, Zajdenowie, Tafetowie. Dom pod Krzyżem to część kompleksu szpitalnego Ducha Świętego prowadzonego przez duchaków. W piętnastym wieku dobudowano oficynę i oddany został parafii mariackiej. Wtedy zainstalowano ten krzyż, krucyfiks, skąd pochodzi nazwa budynku. Obecnie Muzeum Krakowa i znajdują się tu teatralia, czyli pamiątki po Helenie Modrzejewskiej, Antoninie Hoffman, Ludwiku Solskim. A nazwa ulicy pochodzi od szpitali dla ubogich, które jeszcze w dziewiętnastym wieku znajdowały się na terenie obecnego Teatru Słowackiego. O, widzimy tam Właśnie dawny teatr miejski i gotyckiego kościoła Świętego Krzyża. Wyburzenie tych starych budynków związane było z budową teatru wzniesionego w końcu dziewiętnastego wieku według projektu Jana Zawiejskiego, potomka wspomnianego już żydowskiego rodu Fańtuchów, wzorującego się w tym względzie na gmachu opery w Paryżu. I za chwileczkę zaglądniemy w zabudowania klasztoru Duchaków. A teraz poszukujemy maszkaronów. Nazwa pochodzi z włoskiego mascherone czy mascaron z francuskiego, rzeźbiarski motyw dekoracyjny w postaci stylizowanej głowy ludzkiej lub fantastycznej postaci, stosowany w rzeźbie architektonicznej i rzemiośle artystycznym. Najbardziej znane to te na krakowskich Sukiennicach, a w Europie na katedrze Notre Dame w Paryżu. A teraz widzowie o słabych nerwach proszeni są o opuszczenie sali bądź zamknięcie laptopa. Przypuszczalnie te maszkarony stanowią część ozdób Teatru Słowackiego. Teraz historia morderstwa pewnej niewiasty, która miała drobny handelek uliczny na ulicy Szpitalnej. Mimo niepozornego wyglądu dama ta była autentyczną bizneswoman w czasach powojennych. Handlowała nie tylko zagranicznymi papierosami pochodzącymi rzecz jasna zza żelaznej kurtyny, ale także innymi towarami, bezbłędnie wykorzystując okresowe braki na rynku.
Proces zabójcy rozpoczął się kilkanaście lat po wojnie, skrupulatnie relacjonowany przez krakowską prasę. Oskarżony o morderstwo Stanisław Wójcik, oszust podający się za lekarza, nie przyznawał się do winy. Podczas rozprawy przed sądem przewinęło się bardzo duże grono świadków. Jeden z nich był Ajzyk Opacki, tapicer, mający swój zakład w kamienicy sąsiadującej z prałatówką. To on wsławił się odpowiedzią, jakiej udzielił sądowi. Na pytanie, czy wie o tym, że denatka pożyczała pieniądze oskarżonemu, odpowiedział twierdząco, jednak nie potrafił określić bliżej kwoty, jaka wchodziła w grę. Twierdził jednak, że było to dużo pieniędzy. W końcu zniecierpliwiony sąd zadał pytanie, czy było to aż tyle pieniędzy, że można było zakupić za nie kamienicę? Wysoki sądzie, kto dziś kupuje kamienicę? Kto kupuje sobie same kłopoty? Odpowiedział Ajzyk. Obecny plac Świętego Ducha, pięknie wyremontowany, to dawny dworzec autobusowy. I widzimy w szeregu ustawione zegary. To właśnie dawne przystanki autobusowe. Obecnie widzimy nazwy miast partnerskich Krakowa i odpowiednie czasy w różnych strefach czasowych, jak Edinburgh, Rochester, Cusco, San Francisco, Tbilisi czy miasto partnerskie Krakowa Lwów i Kościół Świętego Krzyża w tle.
Tu możemy spojrzeć sobie na makietę dawnych zabudowań szpitala Duchaków. Jan Matejko protestował przeciwko rozbiórce tych budynków. No, nie udało się. Popatrzmy, na miejscu dawnego szpitala stoi Teatr Słowackiego. Tu pierwsze były pokazy filmowe filmów braci Lumière. Także tu też pierwsza elektryczność zapłonęła w Krakowie. Zbliżamy się do kamienicy o bordowej fasadzie. To tu znajdowała się kawiarnia Cyganeria. W okresie okupacji hitlerowskiej był to lokal Nur für Deutsche, czyli tylko dla niemieckich oficerów. I tu żydowska organizacja bojowa zorganizowała zamach. Było to w Wigilię czterdziestego drugiego roku. Stali się celem zamachu właśnie niemieccy oficerowie. I tutaj dowodzona cała ta grupa była przez Judę Libera. Akcję żydowskiej organizacji bojowej upamiętnia tablica wmurowana w ścianę budynku. Jest tam napisane takimi słowami, że grupa żołnierzy Gwardii Ludowej i Żydowskiej Organizacji Bojowej dokonała akcji na mieszczący się tu niemiecki lokal Cyganeria, zadając okupantowi poważne straty. Tablica to wmurowana w czasach komunizmu przez Polską Partię Robotniczą. A tu jeszcze pomnik robotników ze związków zawodowych protestujących w okresie międzywojennych i poległych w walce z policją.
No, powoli zapada już zmrok, a obok mnie pierwszy budynek w Krakowie, który posiadał oświetlenie elek- elektryczne, czyli Teatr Miejski. Dopiero ponad sto lat temu otrzymał imię Juliusza Słowackiego. Jak widzicie, szybki przelot ulicą Szpitalną, jestem już na Plantach. Dziękuję, że dotrwaliście do końca, oglądacie do końca moje vlogi. Dziękuję za subskrypcję, polecenie mojego kanału gdziekolwiek. Jestem za to ogromnie wdzięczny. To jest olbrzymia pomoc dla mnie. I już myślę, widzimy się w kolejnym vlogu za trzy dni. Zawsze premiera o godzinie osiemnastej. Tego się będę trzymał. Live są od czasu do czasu w języku angielskim, tak dla relaksu. Także życzę Wam super, e, wspaniałych e, przeżyć w kolejnych e, filmach, które na pewno śledzicie, i do zobaczenia.